Witajcie, z tej strony Master i... Yy, se-, to jest mój serwer Terraria. Yy, I P będzie w opisie. No, no i to tyle, co jest na nim zbudowane. Tutaj trochę się namęczyłem, żeby to wszystko obrobić. No i to jest tyle. W zasadzie, no bo no co więcej, no. Dobra, już I no dobra, będę kończyć.
Nie mam.
No, zrobiłem sobie jeszcze ekwipunek jakiś. Oh yeah, fajnie wygląda. Dobra. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Dzięki, nara, cześć.